Panie Wszechmogący, w tej porannej chwili przychodzimy do Ciebie z sercami pełnymi wdzięczności. Dziękujemy Ci za dar życia, za światło poranka, za oddech, który daje nam siłę i nadzieję. Dziękujemy za każdą chwilę, którą możemy spędzić w zdrowiu, w pokoju i w miłości. Panie, składamy Ci wszystkie nasze troski, wszystkie marzenia, wszystkie pragnienia naszych serc. Niech Twoja obecność wypełni nas pokojem, a nasze serca napełnią się wdzięcznością. Panie, prowadź nas w każdym kroku tego dnia, w każdej decyzji i w każdej rozmowie. Panie, dziękujemy za nasze rodziny, za przyjaciół, za tych, którzy są z nami w radości i w trudnych chwilach. Dziękujemy za możliwość pracy, nauki i rozwijania naszych talentów. Niech nasze życie będzie świadectwem Twojej miłości i łaski. Niech nasze serca będą otwarte na Twoje prowadzenie, a nasze dusze pełne pokoju i nadziei. Panie, daj nam siłę, abyśmy dzisiaj żyli zgodnie z Twoją wolą, w miłości do siebie i innych, w radości, pokoju i harmonii. Panie, napełnij nas swoją mądrością, abyśmy mogli podejmować dobre decyzje. Niech nasze myśli będą jasne, nasze serca czyste, a nasze działania zgodne z Twoją wolą. Panie, prowadź nas przez każdą trudność, a każdą radość niech wypełnia wdzięczność dla Ciebie. Niech każdy oddech będzie aktem uwielbienia. Niech każdy krok będzie pełen Twojej obecności. Niech każdy uśmiech, który dziś obdarzymy innych, będzie odbiciem Twojej miłości. Panie, błogosław nasze zdrowie. Niech nasze ciało, dusza i umysł będą pełne siły i harmonii. Strzeż nas od chorób, bólu, niepokoju i wszelkiego cierpienia. Panie, dotknij każdego członka naszej rodziny, naszych przyjaciół i wszystkich, którzy cierpią. Panie, uzdrów chorych, przynieś ulgę cierpiącym i daj nadzieję tym, którzy stracili wiarę. Niech każdy oddech, każdy ruch, każde bicie serca będzie pełne Twojej obecności. Panie, daj nam mądrość, abyśmy dbali o nasze zdrowie, abyśmy jedli i żyli w sposób, który wspiera nasze ciało, umysł i ducha. Niech nasze zdrowie będzie darem, którym dzielimy się z innymi poprzez siłę, radość i miłość. Panie, otocz nas swoją ochroną, abyśmy mogli doświadczać pełni życia, pokonywać trudności i cieszyć się każdą chwilą. Niech nasze życie będzie świadectwem Twojej mocy, a nasze zdrowie dowodem Twojej łaski. Niech nasze ciało będzie świątynią Twojej obecności, nasze myśli jasne i spokojne, a nasze serce pełne pokoju. Panie, prowadź nas każdego dnia, abyśmy mogli żyć w harmonii z Tobą i światem, który stworzyłeś. Panie, błogosław nasze rodziny. Niech nasze domy będą miejscami pokoju, miłości, wzajemnego szacunku i zrozumienia. Obdarz rodziców mądrością, dzieci radością, a małżonków cierpliwością i miłością głęboką. Panie, pomagaj nam rozwiązywać konflikty w duchu miłości. Niech każde nieporozumienie zostanie przezwyciężone przebaczeniem. Każda trudność zamieni się w okazję do wzajemnego wsparcia, a każdy dzień niech będzie pełen wdzięczności.
Panie, błogosław nasze rodziny. Niech nasze domy będą miejscami pokoju, miłości, wzajemnego szacunku i zrozumienia. Obdarz rodziców mądrością, dzieci radością, a małżonków cierpliwością i miłością głęboką. Panie, pomagaj nam rozwiązywać konflikty w duchu miłości. Niech każde nieporozumienie zostanie przezwyciężone przebaczeniem. Każda trudność zamieni się w okazję do wzajemnego wsparcia, a każdy dzień niech będzie pełen wdzięczności. Błogosław naszych bliskich zdrowiem, bezpieczeństwem i szczęściem. Niech każdy członek naszej rodziny doświadcza Twojej obecności i ochrony. Panie, strzeż nasze domy od wszelkiego zła i napełnij je pokojem. Niech nasza rodzina będzie świadectwem Twojej miłości, wzajemnego szacunku i dobroci. Panie, naucz nas kochać bezwarunkowo, słuchać uważnie i dzielić się dobrem. Niech nasze domy będą miejscem radości, pokoju i harmonii. Niech dzieci dorastają w bezpieczeństwie, mądrości i radości, a rodzice i opiekunowie w cierpliwości i miłości. Panie, spraw, aby każda rodzina doświadczała Twojej łaski i błogosławieństw każdego dnia. Panie, prowadź nas w pracy i finansach. Niech nasze wysiłki przynoszą owoce. Niech nasza praca będzie źródłem radości, rozwoju i spełnienia. Panie, obdarz nas mądrością w podejmowaniu decyzji, cierpliwością w trudnych chwilach i satysfakcją z każdego osiągnięcia. Niech nasza praca będzie miejscem służby Tobie i ludziom. Niech nasze działania przynoszą dobro i radość innym. Panie, błogosław naszych współpracowników, przełożonych i podwładnych, abyśmy razem tworzyli atmosferę szacunku, harmonii i współpracy. Panie, błogosław nasze finanse. Naucz nas mądrze zarządzać pieniędzmi, abyśmy mogli żyć w obfitości, dzielić się z potrzebującymi i inwestować w dobro. Strzeż nas od ryzyka, długów i niepewności. Niech nasze decyzje finansowe prowadzą nas ku stabilności, bezpieczeństwu i szczęściu. Niech nasze projekty zawodowe i plany finansowe przynoszą pomyślność i dobro naszej rodzinie oraz społeczności. Panie, prowadź nas, aby nasze wysiłki były zgodne z Twoją wolą i przynosiły pożytek wszystkim, z którymi się spotykamy. Niech nasze ręce, umysł i serce pracują w harmonii z Twoją wolą, a każdy dzień pracy będzie okazją do służby, rozwoju i dzielenia się Twoją miłością z innymi. Panie, nie zapominamy o całym świecie. Błogosław rządy, liderów społeczności i wszystkich ludzi dobrej woli. Przynieś pokój tam, gdzie jest wojna, zdrowie tam, gdzie panuje choroba, nadzieję tam, gdzie jest rozpacz. Panie, dotknij serc ludzi nienawiścią, zazdrością i przemocą. Napełnij je miłością, zrozumieniem i współczuciem. Pomóż nam budować świat pełen harmonii, sprawiedliwości i pokoju. Niech nasze działania na rzecz innych będą świadectwem Twojej miłości i dobroci.
Błogosław tych, którzy cierpią z powodu biedy, choroby, samotności i nieszczęścia. Panie, obdarz ich siłą, wiarą i poczuciem Twojej obecności. Pomóż nam być narzędziami Twojego pokoju, miłości i wsparcia dla wszystkich potrzebujących. Błogosław środowisko naturalne, ziemię, wody i powietrze. Pomóż nam dbać o planetę, chronić ją i szanować, aby przyszłe pokolenia mogły cieszyć się pięknem, które nam dałeś. Niech każdy kraj doświadcza pokoju i bezpieczeństwa. Niech przywódcy kierują się mądrością, uczciwością i współczuciem. Niech Twoja obecność wypełnia serca wszystkich ludzi na ziemi. Panie, w tej porannej godzinie składamy Ci wszystkie nasze troski, pragnienia i marzenia. Niech każdy krok, który dziś postawimy, będzie prowadzony przez Twoją mądrość. Niech Twoja światłość rozświetla nasze drogi, a Twoja moc ochrania nasze życie w każdej chwili. Panie, bądź z nami w domu, w pracy, w szkole i wszędzie, gdzie pójdziemy. Strzeż nas od niebezpieczeństw i błogosław nasze działania. Panie, pozwól nam doświadczać radości w małych rzeczach, pokoju w sercach i miłości w relacjach z innymi. Niech każdy gest dobroci, każde słowo wsparcia i każdy uśmiech będą odbiciem Twojej obecności. Panie, dziękujemy za ten nowy dzień, za Twoją ochronę, prowadzenie i błogosławieństwa. Przyjmujemy je z pokorą i wiarą, wiedząc, że wszystko, co dziś się wydarzy, jest częścią Twojego planu. Niech nasza wiara umacnia się z każdą chwilą. Niech nasze serca będą zawsze otwarte na Twoją obecność, a nasze życie niech stanie się świadectwem Twojej miłości, miłosierdzia i łaski. Amen.